Witajcie w Moc Zdrowia i Życia. Dziś poruszymy temat, który dla wielu mężczyzn po 60. roku życia jest jak cichy, niewidzialny mur, oddzielający ich od pełni życia, bliskości i pewności siebie. Mówimy o męskiej sprawności, o twardości, która z wiekiem zdaje się zanikać, pozostawiając po sobie frustrację i poczucie straty. Co jeśli powiem wam, że istnieje prosty, niemal medytacyjny rytuał, który możecie wykonywać przez zaledwie jedną minutę tuż przed snem, aby na nowo obudzić w swoim ciele naturalne mechanizmy odpowiedzialne za męską moc? I to wszystko bez leków, bez drogich suplementów, opierając się wyłącznie na głębokim zrozumieniu tego, jak funkcjonuje nasz organizm. W dzisiejszym materiale, opierając się na wiedzy urologów i fizjoterapeutów, ujawnimy właśnie ten jednominutowy rytuał. To nie jest magiczna sztuczka, ale świadoma praca z ciałem, która łączy oddech z siłą mięśni, by przywrócić to, co z biegiem lat mogło zostać uśpione. To rozmowa nie tylko o seksie, ale o zdrowiu całego układu krążenia, o spokoju ducha i o odzyskaniu kontroli nad swoim ciałem. To temat ważny, intymny i zasługujący na najwyższą uwagę. Zanim przejdziemy dalej, subskrybuj tutaj Moc Zdrowia i Życia i napisz w komentarzach, czy ten temat również Ciebie dotyczy. Twoja odwaga w poruszeniu tego tematu może być inspiracją dla tysięcy innych mężczyzn. Głównym problemem, o którym dziś mówimy, są trudności z osiągnięciem i utrzymaniem pełnej, twardej erekcji. To stan, który medycyna określa jako zaburzenia erekcji, ale dla nas w codziennym życiu to po prostu utrata czegoś, co przez lata było naturalne i oczywiste. Aby zrozumieć, jak możemy sobie pomóc, musimy najpierw pojąć, dlaczego tak się dzieje. Erekcja to skomplikowany proces, który wymaga idealnej współpracy trzech systemów: mózgu i nerwów, naczyń krwionośnych oraz hormonów. Wyobraźmy to sobie na prostym przykładzie. Mózg to centrum dowodzenia. Gdy pojawia się podniecenie, mózg wysyła sygnał poprzez autostradę nerwów biegnących wzdłuż kręgosłupa aż do miednicy. To pierwszy kluczowy element – sprawna komunikacja. Następnie ten sygnał nerwowy musi dotrzeć do naczyń krwionośnych w prąciu i wywołać prawdziwą kaskadę zdarzeń. Zakończenia nerwowe uwalniają maleńką, ale niezwykle potężną cząsteczkę – tlenek azotu. Tlenek azotu działa jak klucz, który otwiera i rozluźnia mięśnie gładkie w ścianach tętnic. Gdy te tętnice się rozszerzają, krew pod wysokim ciśnieniem gwałtownie napływa do ciał jamistych prącia, wypełniając je niczym gąbkę. Jednocześnie żyły, które normalnie odprowadzają krew, zostają zaciśnięte, co zatrzymuje krew w środku i pozwala utrzymać erekcję. To drugi kluczowy element – zdrowe i elastyczne naczynia krwionośne, czyli drożne rury. Co więc z wiekiem zaczyna szwankować? Po pierwsze, rury stają się coraz mniej drożne i elastyczne. Lata diety bogatej w cukier i przetworzone tłuszcze, palenie papierosów czy brak ruchu prowadzą do miażdżycy. Na ściankach naczyń krwionośnych odkładają się blaszki miażdżycowe, które zwężają ich światło. Dodatkowo śródbłonek, delikatna wyściółka naczyń, ulega uszkodzeniu i produkuje coraz mniej cennego tlenku azotu.
Efekt? Do prącia napływa mniej krwi, a erekcja jest słabsza lub nie pojawia się wcale. To dlatego urolodzy często mówią, że problemy z erekcją to zawał serca w spodniach. To jeden z najwcześniejszych sygnałów ostrzegawczych, że nasze naczynia krwionośne w całym ciele, również te w sercu i mózgu, są w złym stanie. Po drugie, autostrada nerwowa może mieć swoje wyboje. Choroby takie jak cukrzyca mogą uszkadzać delikatne włókna nerwowe, neuropatia, spowalniając lub blokując przesyłanie sygnałów z mózgu. Problemy z kręgosłupem, takie jak dyskopatia, mogą fizycznie uciskać nerwy odpowiedzialne za funkcje seksualne. Nawet przewlekły stres sprawia, że nasz układ nerwowy jest w ciągłym trybie walcz lub uciekaj, co blokuje sygnały potrzebne do relaksu i podniecenia. W codziennym życiu objawia się to potrzebą znacznie silniejszej stymulacji fizycznej, trudnością w osiągnięciu wzwodu, a także jego utratą w trakcie stosunku. Największym błędem jest myślenie, że to wyłącznie problem wieku i nic nie da się zrobić. To prowadzi do rezygnacji i wstydu. Kolejny błąd to obwinianie siebie lub partnerki, co rodzi lęk przed niepowodzeniem. Ten lęk i stres zalewają organizm kortyzolem, który jest wrogiem erekcji, tworząc błędne koło, z którego trudno się wydostać. Ignorowanie tych sygnałów i niepójście do lekarza to trzeci kardynalny błąd. Tymczasem te problemy to wołanie naszego ciała o pomoc. Sygnał, że coś fundamentalnego w naszym stylu życia wymaga natychmiastowej zmiany. Zagłębmy się teraz w przyczyny, które leżą u podłoża tych fizycznych zmian. Bo to, co dzieje się w naszych naczyniach i nerwach, nie bierze się znikąd. Jest konsekwencją dekad naszych nawyków, diety i podejścia do życia. Proces starzenia sam w sobie odgrywa pewną rolę. Tkanki naturalnie tracą część swojej sprężystości, a produkcja hormonów, w tym testosteronu, powoli maleje. Jednak to styl życia jest akceleratorem, który decyduje, czy te zmiany będą łagodne i powolne, czy gwałtowne i dotkliwe. Dieta jest absolutnym fundamentem. Współczesny model żywienia, oparty na cukrze, białej mące, przetworzonym mięsie i nadmiarze soli, to cichy zabójca naszych naczyń krwionośnych. Cukier i proste węglowodany powodują przewlekły stan zapalny w organizmie, który uszkadza delikatny śródbłonek naczyń. To tak, jakbyśmy od wewnątrz szorowali nasze rury papierem ściernym, czyniąc je podatnymi na osadzanie się cholesterolu i powstawanie blaszek miażdżycowych. Zła dieta prowadzi też do otyłości, zwłaszcza brzusznej. Tkanka tłuszczowa na brzuchu to nie jest bierna masa. To aktywna fabryka hormonów i substancji zapalnych, która zaburza równowagę w całym organizmie i przekształca męski testosteron w estrogen. Brak ruchu to kolejny gwóźdź do trumny. Nasze ciało jest stworzone do poruszania się. Siedzący tryb życia osłabia serce, spowalnia krążenie i prowadzi do zastojów krwi, zwłaszcza w rejonie miednicy.
Regularna aktywność fizyczna, nawet zwykły spacer, działa jak naturalna pompa, która pobudza krążenie, obniża ciśnienie, uwrażliwia komórki na insulinę i stymuluje produkcję tlenku azotu. Palenie papierosów to dosłownie katastrofa dla erekcji. Każdy wdech dymu tytoniowego wprowadza do krwiobiegu tysiące toksyn, które bezpośrednio atakują i uszkadzają śródbłonek, a nikotyna powoduje natychmiastowe obkurczenie naczyń krwionośnych. To tak, jakbyśmy świadomie zaciskali nasze rury i jednocześnie wlewali do nich truciznę. Przewlekły stres to kolejny potężny wróg. Nasz układ nerwowy ma dwa tryby. Współczulny, walka i ucieczka, i przywspółczulny, relaks, trawienie, regeneracja. Erekcja jest możliwa tylko i wyłącznie w tym drugim trybie, trybie relaksu. Jeśli żyjemy w ciągłym napięciu, nasz organizm jest zalewany adrenaliną i kortyzolem, naczynia krwionośne są obkurczone, a mózg jest zbyt zajęty przetrwaniem, by przełączyć się na tryb intymności. Musimy też obalić mit, że leki na potencję są jedynym i najlepszym rozwiązaniem. Owszem, bywają skuteczne i w wielu przypadkach pomagają, ale działają one objawowo. To jak wzięcie tabletki przeciwbólowej na ból zęba, ból na chwilę zniknie, ale dziura w zębie pozostanie i będzie się powiększać. Leki te chemicznie wspomagają rozszerzanie naczyń w prąciu, ale nie leczą przyczyny problemu, czyli chorego śródbłonka, miażdżycy czy problemów nerwowych. Najnowsze badania coraz wyraźniej pokazują, że zdrowie śródbłonka jest kluczowe dla całego organizmu. Można je poprawić poprzez dietę bogatą w antyoksydanty, warzywa, owoce, L-argininę i L-cytrulinę, prekursory tlenku azotu, obecne np. w arbuzie, orzechach, pestkach dyni. Małe zmiany mają ogromne znaczenie. Zamiana słodkiego napoju na wodę z cytryną, dodanie do obiadu porcji zielonej sałaty, wyjście na 20-minutowy spacer po kolacji – to wszystko są małe kroki, które kumulując się zaczynają proces leczenia naszych naczyń od wewnątrz i przywracają naturalną zdolność organizmu do prawidłowego funkcjonowania. Nadszedł czas na to, co obiecaliśmy na początku. Na konkretne, praktyczne rozwiązanie, które możecie wdrożyć jeszcze dziś wieczorem. Prezentujemy jednominutowy rytuał przed snem, który ma na celu zaadresowanie dwóch kluczowych przyczyn problemu: nadmiernego napięcia w układzie nerwowym oraz osłabienia mięśni odpowiedzialnych za utrzymanie erekcji. Ten rytuał łączy w sobie potęgę świadomego oddechu i precyzyjnych ćwiczeń mięśni dna miednicy, znanych jako ćwiczenia Kegla dla mężczyzn. Dlaczego przed snem? Ponieważ to idealny moment, by wyciszyć organizm po całym dniu, obniżyć poziom kortyzolu i przełączyć układ nerwowy z trybu walki na tryb regeneracji. Oto dokładna instrukcja, krok po kroku. Krok pierwszy. Przygotowanie. 10 sekund. Połóż się wygodnie na plecach w łóżku. Ugnij kolana, a stopy postaw płasko na materacu w lekkim rozkroku. Ręce ułóż luźno wzdłuż ciała lub połóż jedną dłoń na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu. Zamknij oczy.
Krok drugi. Oddech przeponowy. 20 sekund. Skup całą swoją uwagę na oddechu. Weź powolny, głęboki wdech przez nos, licząc do 4. Poczuj, jak unosi się twój brzuch, a nie klatka piersiowa. To znak, że aktywujesz przeponę. Następnie zrób bardzo powolny, kontrolowany wydech przez usta, licząc do 6. Poczuj, jak brzuch opada. Dłuższy wydech jest kluczowy, ponieważ to on najsilniej aktywuje przywspółczulny układ nerwowy, czyli system relaksu. Powtórz ten cykl oddechowy 2-3 razy. Już po tych 20 sekundach poczujesz, jak napięcie zaczyna opuszczać twoje ciało. Krok trzeci. Aktywacja mięśni dna miednicy. 30 sekund. Kontynuując spokojne, głębokie oddychanie, skup teraz uwagę na obszarze między moszną a odbytem. To tam znajdują się twoje mięśnie dna miednicy. Na początku wydechu delikatnie zaciśnij te mięśnie, tak jakbyś chciał powstrzymać strumień moczu lub gazy. To nie jest zaciskanie pośladków ani brzucha, ruch ma być subtelny i precyzyjny. Utrzymaj to napięcie przez 3-5 sekund, jednocześnie kontynuując powolny wydech. Następnie, wraz z kolejnym wdechem, całkowicie rozluźnij te mięśnie na 3-5 sekund. Poczuj różnicę między napięciem a pełnym relaksem. Powtórz ten cykl napinania i rozluźniania w rytm swojego oddechu przez pozostałe 30 sekund. Cały rytuał trwa dokładnie 1 minutę. Dlaczego to działa? Oddech przeponowy wysyła do mózgu potężny sygnał: jestem bezpieczny, mogę się zrelaksować. To obniża ciśnienie krwi i poziom hormonów stresu, tworząc idealne warunki neurologiczne dla erekcji. Z kolei ćwiczenie mięśni dna miednicy, a w szczególności mięśnia opuszkowo-jamistego, wzmacnia strukturę, która odgrywa kluczową rolę w mechanizmie erekcji. Silne mięśnie dna miednicy pomagają nie tylko w osiągnięciu wzwodu, ale co ważniejsze, w zaciśnięciu żył i utrzymaniu krwi w prąciu, co przekłada się na twardszą i dłuższą erekcję. Regularne wykonywanie tego ćwiczenia to jak trening dla niewidzialnego rusztowania, które podtrzymuje twoją męskość. Oczywiście ten rytuał to potężne narzędzie, ale jego skuteczność wzrośnie wielokrotnie, jeśli stanie się częścią większego planu dbania o siebie. Wprowadź do diety produkty bogate w składniki wspierające produkcję tlenku azotu, buraki, szpinak, rukolę, czosnek, gorzką czekoladę i arbuza. Zadbaj o zdrowe tłuszcze z awokado, orzechów i oliwy z oliwek. Niech codzienny 30-minutowy spacer stanie się twoim nawykiem nie do złamania. Zadbaj o jakość snu, bo to w nocy organizm produkuje testosteron i regeneruje układ nerwowy. Pamiętaj, te porady nie zastąpią wizyty u lekarza. Jeśli problemy pojawiły się nagle, są bardzo nasilone lub towarzyszą im inne objawy, jak ból w klatce piersiowej, koniecznie skonsultuj się z kardiologiem i urologiem. Potraktuj dbanie o swoją sprawność seksualną jako barometr ogólnego stanu zdrowia. To akt miłości i szacunku do własnego ciała, które ma ci służyć jeszcze przez wiele pięknych lat. Podsumowując, odzyskanie męskiej twardości po 60. roku życia jest możliwe i nie musi opierać się wyłącznie na farmakologii. Kluczem jest zrozumienie, że problemy z erekcją to sygnał od naszego ciała, wołanie o pomoc naszego układu krążenia i układu nerwowego.
Dziś poznaliśmy prosty, ale niezwykle skuteczny jednominutowy rytuał przed snem, który łączy w sobie siłę relaksującego oddechu przeponowego z precyzyjnym treningiem mięśni dna miednicy. To potężne narzędzie, które pomaga wyciszyć niszczący stres i wzmocnić fizyczne podstawy utrzymania twardej erekcji. Pamiętajmy jednak, że największą moc osiągniemy, gdy ten rytuał stanie się elementem całościowej zmiany stylu życia. Diety przyjaznej sercu i naczyniom, regularnego ruchu, który jest najlepszym lekarstwem, oraz dbałości o regenerujący sen. Przejmijcie odpowiedzialność za swoje zdrowie. Nie traktujcie tych problemów jako tematu tabu, ale jako motywację do działania. Wasze ciało ma ogromne zdolności regeneracyjne. Wystarczy dać mu odpowiednie narzędzia. Jeśli te treści Ci pomogły lub skłoniły do refleksji, subskrybuj kanał, zostaw komentarz i podziel się nimi z przyjaciółmi i rodziną. W moc zdrowia i życia. Twoje zdrowie jest naszym priorytetem.